Mistrzem, trochę mniej jako poeta. A ja postanowiłem wykorzystać okazję dla Krakusa w ogóle niepowtarzalną, żeby stanąć na tej estradzie i coś powiedzieć. Więc wysłuchajcie Państwo wiersza autorstwa Mieczysława. Jesień ma kolor twoich włosów, jesień ma smak twoich ust. Nie wiem niestety, do czego przypiąć jesieni twój biust. Może pod nieba błękitem zawiesić go jak dwa szczyty, przykryte staniczkiem z chmur, twe piersi w chmurach ukryte. Jakże mi dotrzeć do nieba, ja nie taternik, ni góra, szczyt mój wspinaczki jedyny zwie się niestety kultura. Potrafię jeszcze wyłazić w barze na krzesło wysokie, lecz prawdę rzekłszy, że coraz trudniej mi z każdym rokiem. Gdy sobie nadto pomyślę, że kozioł parcią iść trzeba, by posiąść twoje piersi, to jest by dotrzeć do nieba. Gdy sobie więc to pomyślę, febra ze strachu mnie bierze, choć pumą nie jesteś, nie lwicą, lecz pospolitym jeżem. Pozwól mi bez wspinaczki przypaść ustami do szczytu, nakryć je pocałunkiem, zniknąć w odmętach niebytu, a potem w dół się zwalić do samych twoich stóp i szepnąć: byłem w niebie, adieu, wykopać grób.
Pierwszy zmaganie. Tak. Proszę Państwa, tak i teraz właśnie klub programu na koniec, nie na koniec, ale na, na znam zresztą poetycką część artystyczną, najcudowniejszy, najwspanialszy, bliscy mi zespół Hawiry Lwowskie, piosenki, to, co zawsze bierze nas, szczególnie krakowiaków, za serce, ponieważ jak wiemy, Kraków pierwszy z pomocą bronić Lwowa. Proszę Państwa, zapraszam bardzo. Podobno dla mnie przysłany, o, jaka to jest piękna, Lwowianka jest. Witam, witam rzęd. Szef, prezydent Fundacji Ocalić od Zapomnienia nasze wschodnie Kresy i kulturę, pan Karol Wróblewski. Nie wiem, czy C żeby właśnie stary. Karol Wróblewski, nie, bo nie. Inżynier, a jednak, a jednak ukochał Lwów i, i kulturę, Bałak Lwowski i piosenki lwowskie. To wszystko dla mnie robicie dzisiaj.
Tak, tak, właśnie. Bardzo dziękujemy za zaproszenie. Ja pytałem pana Mieczysława, czy mógłbym dzisiaj powiedzieć troszkę, a no, parę faktów z jego życiorysu. A owszem, mów, bo to dzisiaj prima aprilis.
I postanowiłem powiedzieć, właściwie Pan Bóg dał wszystko, talent, karierę, sławę. Nie dał jednej rzeczy. <clears throat> Brakowało powodzenia u kobiet. Czy to prawda?
Było, ale za mało już.
A drugie, pan Mieczysław urodził się we Lwowie. Czy to prawda? Nieprawda. Bardzo dobrze. Urodził się w drodze do Lwowa. Tak.
Sokali.
Czy dzieciństwo spędził we Lwowie? No tak, tak, proszę Państwa. Dlatego pan Mieczysław bardzo często wraca do Lwowa, e, bardzo angażuje się w te sprawy kresowe. E, Chciałem tylko powiedzieć, że jest przewodniczącym jury e, Ogólnopolskiego Festiwalu Piosenki Lwowskiej w Krakowie. Już po raz szósty w tym roku taki festiwal będzie się odbywał. Właśnie specjalnie dla pana Mieczysława chcieliśmy y, y, zaśpiewać piosenkę lwowską y, Pamiętam ostatnie imieniny we Lwowie.
Wolno śpiewać, wzruszać się, tak? I nucić. I chwalić Pana.
Pamiętam ostatnie imieniny we Lwowie, pod ćmagą upinał się stół. Dookoła w smokingach siedzieli panowie, a każdy jak batiar się czuł. Pamiętam jak dzisiaj, że maj był na dworze i zegar pamiętam jak bił. Jak ktoś mi co chwilę winszował, szczęść Boże, kieliszkiem się trącał i pił. Od tych chwil tyle lat przeminęło i zmienił się świat. A ja wciąż, a ja znów widzę Lwów, widzę Lwów, widzę Lwów. W czarną noc, w biały dzień, znowu Lwów za mną chodzi jak cień. Łyczaków i kliparów i na starym rynku stare lwy i stryjski park i lwowski śmiech i mały tramwaj pamiętam też, bo ja mknę myślą tam do Znajomych kamienic i bram, bo ja wciąż, bo ja znów widzę Lwów, widzę Lwów, widzę Lwów. Zlitujcie się ludzie, zmiłujcie się ludzie, jak długo trwać może ten stan. To może się wreszcie świat w końcu ostudzi i człowiek doczeka się zmian. Na świecie śrubeczka przekręci się jaka, daj Boże, a może, a nuż. Tym bardziej, że serce mi stale pałata, już stoi i czeka i już. Przyjdzie dzień, przyjdzie czas, że mój sen może spełni się raz. A ja wciąż, a ja znów widzę Lwów, widzę Lwów, widzę Lwów. W czarną noc, w biały dzień, znowu Lwów za mną chodzi jak cień. Łyczaków i kliparów i na starym rynku stare lwy i stryjski park i lwowski śmiech i mały tramwaj pamiętam też, bo ja mknę myślą tam do znajomych kamienic i bram, bo ja wciąż, bo ja znów widzę Lwów, widzę Lwów, widzę Lwów. Przyjdzie dzień, przyjdzie czas, że mój sen może spełni się raz. A ja wciąż, a ja znów widzę Lwów, widzę Lwów, widzę Lwów. W czarną noc, w biały dzień, znowu Lwów za mną chodzi jak cień. Łyczaków i kliparów i na starym rynku stare lwy i stryjski park i lwowski śmiech i mały tramwaj pamiętam też, bo ja mknę Myślą tam do znajomych kamienic i bram. Bo ja wciąż, bo ja znów widzę Lwów, widzę Lwów, widzę Lwów.